Cześć, witam serdecznie w kolejnym filmie u mnie na kanale. Dzisiaj kolejny odcinek dotyczący Basha, dokładnie odcinek numer 2. I w tym odcinku będę chciał zająć się tematyką zmiennych programowych. Teraz tak, zanim przejdę do samych zmiennych programowych, to myślę, że wypadałoby 2-3 zdania powiedzieć na temat tego, czym są w ogóle zmienne jako takie. I teraz bardzo często, tu ucząc się programowania, czy tłumacząc komuś programowanie, używa się takiego sformułowania, że zmienna to jest takie pudełko na dane. Czy zmienna to jest pudełko, do którego możemy schować, zachować jakieś dane. Wiem, że dla wielu osób ta definicja może nie brzmieć jakoś mega precyzyjnie, no już na pewno może nie brzmieć jakoś mega technicznie, no ale wbrew pozorom ona jest bardzo prawdziwa, dlatego że w programowaniu zmienna to jest taki byt, który pozwala nam przechowywać jakieś dane. Jakie to będą dane? Na chwilę obecną wystarczy zapamiętać, że do zmiennej możemy zachować sobie tekst albo liczby. No i zanim przejdziemy do samego tworzenia zmiennych, to warto by też napomnieć, czym są zmienne programowe. W Bashu istnieje więcej niż jeden rodzaj zmiennych, bo to są zmienne programowe, specjalne i globalne. Zmienne programowe to są takie zmienne, które znajdują się tylko i wyłącznie w jednym skrypcie. Czyli jeśli ja teraz stworzyłem mój plik i nazwałem go sobie zmienne programowe i w nim będę pisał mój skrypt, to te zmienne, które stworzę w pliku zmienne programowe, będą dostępne tylko i wyłącznie w tym pliku. Nigdzie nie będzie do nich dostępu na zewnątrz. No i teraz mogę już przejść do samego tworzenia zmiennych. Tworzenie zmiennych jest naprawdę mega, mega proste. Zawsze rozpoczynam od podania nazwy zmiennej. Nazwa zmiennej jest ogólnie dowolna, to ja ją sobie sam wymyślam, natomiast istnieje kilka mniej lub bardziej formalnych zasad, których należy przestrzegać. Po pierwsze, nazwa zmiennej nie może zaczynać się od cyfry. Po drugie, i to są już takie mniej formalne, aczkolwiek uznawane zasady, czyli po drugie, nazwa zmiennej powinna zawierać małe znaki, poszczególne słowa w nazwie zmiennej mogą być rozdzielone podkreślnikiem. Więc jeśli ja sobie tutaj napisałem username, nic nie stałoby na przeszkodzie, żebym user i name rozdzielił, ale to już jak się komu podoba. I ostatnia zasada jest taka, że jak to ktoś kiedyś fajnie określił, język angielski jest językiem urzędowym programowania, więc starajmy się, żeby nasze nazwy zmiennych i innych rzeczy, które będziemy samodzielnie w Bashu tworzyć, były właśnie nazywane w języku angielskim. Po samej nazwie zmiennej podaję znak równa się i po znaku równa się muszę podać, jaką wartość chcę przypisać do zmiennej.
Jeśli chciałbym przypisać do zmiennej jakiś tekst, jakiś napis, to otwieram sobie cudzysłów podwójny i piszę po prostu ten tekst. Jeśli chciałbym podać liczbę, to robię dokładnie to samo, czyli podaję nazwę zmiennej, równa się i podaję liczbę, która mi się podoba. Tyle z tym zastrzeżeniem, że nie piszę tego w cudzysłowie podwójnym. Dlaczego? Dlatego, że ja bym chciał, żeby bash rozróżniał, co stworzyłem jako napis, a co stworzyłem jako liczbę. I teraz, gdybym to 28 zamknął również w cudzysłowie podwójne, to dla basha nie byłaby to w żaden sposób liczba, tylko on by traktował to jako jakiś napis na zasadzie tego napisu gruby. Więc to sobie trzeba rozróżniać. Mógłbym teraz zamknąć mój skrypt, uruchomić go i zobaczyć, czy wszystko działa. Co prawda terminal nie wypluł mi żadnych błędów, więc mogę założyć, że mój skrypt wykonał się poprawnie, ale też nic nie zobaczyłem. Dlaczego? Dlatego, że wracając do skryptu, no ja nie powiedziałem nigdzie bashowi, że chcę gdziekolwiek wyświetlić jakikolwiek wynik działania tego skryptu. Mógłbym więc wyświetlić sobie teraz w terminalu zawartość mojej zmiennych username i zawartość mojej zmiennej age. W tym celu używam komendy echo, czyli tej komendy, którą używałem już w pierwszym odcinku, i następnie muszę podać nazwę zmiennej, której zawartość chcę wyświetlić. Ale zanim podam nazwę zmiennej, to muszę podać znak dolara. Czyli piszę sobie na przykład dolar username. A pod spodem mogę napisać sobie echo dolar age. Czyli zawsze jeśli chcę wyświetlić zawartość jakiejś zmiennej, to jej nazwę poprzedzam znakiem dolara. Zapiszę skrypt, uruchomię to i terminal ładnie wyświetlił mi i napis gruby, i liczbę 28, czyli dokładnie te dwie wartości, które przypisałem do moich zmiennych. Co w sytuacji, gdybym ja chciał to wyświetlić w jednym stringu, czyli powiedzmy, że chciałbym wyświetlić nazywam się Gruby i mam 28 lat, przy czym słowo gruby i liczba 28 miałyby pochodzić właśnie ze zmiennych. Dalej mogę użyć do tego echo, przy czym całość zamykam w podwójnych cudzysłowach. I teraz najpierw muszę podać to, co chcę, żeby było wyświetlone na sztywno, czyli póki co nazywam się. I teraz w miejscu, gdzie chcę, żeby pojawiła się moja zmienna, piszę po prostu dolar, klamerki i w tych klamerkach podaję nazwę zmiennych, czyli user name.
Zapisuję to, uruchamiam skrypt i faktycznie w tym miejscu, gdzie podałem dolar klamerki i w nich moją nazwę zmiennej, wyświetlony został napis Gruby. Czyli to wyświetli się zawsze, a to wyświetli się zgodnie z tym, co będzie przypisane do tej zmiennej username. Nic nie stoi na przeszkodzie, żebym teraz dodał tutaj zmienną age, czyli po username mogę dalej sobie normalnie pisać i mam. I w tym miejscu, gdzie chcę zawartość zmiennej age, znowu piszę dolar klamerki age i na koniec dorzucę jeszcze napis lat. Przetestujmy. No i całość skryptu wykonała się jak najbardziej poprawnie, czyli mam napis nazywam się Gruby i mam 28 lat. I teraz ta część, czyli to, to i to, wyświetlone będzie zawsze w dokładnie taki sam sposób, czyli to będzie zawsze nazywam się i mam lat. Natomiast to, co będzie w tym miejscu oraz to, co będzie w tym miejscu, uzależnione jest stricte od tego, co będzie przypisane do zmiennych. Mogę dla testu zamiast Gruby zapisać tutaj Wojtek i niech Wojtek ma lat 15. Teraz, kiedy zapiszę skrypt, uruchomię go ponownie, to nie mam już napisu Gruby i 28, ale teraz nazywam się Wojtek i mam 15 lat. Czyli dobitnie widać tutaj, że zawartość tego i tego pochodzi dokładnie z tego, co zostało przepisane do tych dwóch zmiennych. W tym momencie mógłbym zakończyć ten odcinek, ale chciałbym pokazać jeszcze jeden fajny bajer, który dotyczy zmiennych. Dlatego, że oprócz takich typowo tekstów na sztywno, liczb na sztywno, do zmiennych możemy przypisać sobie również wynik jakichś komend, który normalnie uruchamiamy w terminalu. Czyli mógłbym tutaj sobie napisać na przykład where I am równa się i teraz użyję takich kopniętych cudzysłowów, jak tu niektórzy mówią, czyli backticków. One znajdują się na tym samym klawiszu co tylda, czyli pod escape'em. I tutaj w tych kopniętych cudzysłowach podam sobie nazwę jakiejś komendy. Ja podałem tutaj pwd, czyli komendę, która ma za zadanie wyświetlić moją aktualną lokalizację w terminalu. Piszę sobie echo dollar where I am, zapisuję i kiedy wyświetlę, dostałem home Michał Bash. Gdybym teraz w terminalu sam uruchomił pwd, dostanę dokładnie ten sam wynik, ten sam rezultat, czyli dzięki temu widzę, że mój skrypt działa poprawnie. Tak samo mógłbym sobie tutaj na przykład jeszcze zrobić drugą zmienną all files równa się te same nawiasy, czyli backtiki i ls. I teraz kiedy wyświetlę sobie echo L all files, to w terminalu powinienem zobaczyć wszystkie pliki, które znajdują się w katalogu, w którym jestem. I faktycznie tutaj zostało wyświetlone PWD, a w tym miejscu zostało wyświetlone Hello World i zmienne programowe, dlatego że takie pliki znajdują się w moim katalogu bash, w którym jestem obecnie. Dla potwierdzenia tego stanu rzeczy mogę jeszcze sobie sam napisać ls, no i to się zgadza. Hello World i zmienne programowe. Tak jak powiedziałem na początku, myślę, że zmienne nie są w żaden sposób trudnym tematem, a są bardzo, bardzo pożyteczne w programowaniu. O tym, jak bardzo są pożyteczne, to ten temat będę kontynuował również w kolejnym odcinku. Dziękuję bardzo wszystkim osobom, które obejrzały ten odcinek. Zapraszam do kolejnych odcinków mnie na kanale. No i standardowo do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!